Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Łukasz Oleś yy, i co? Jestem aktorem, aktorem, który mieszka sobie w Warszawie, naszej yy, pięknej stolicy, jakże słonecznej dzisiaj, ale pochodzę z Kielc. I w Kielcach też yy, pracuję w teatrze, w teatrze komediowym Tete a Tete. I to jest fajne połączenie, ponieważ jak yy, jadę sobie właśnie na spektakle do, do Kielc, no to mam wtedy, wtedy też czas, żeby spotkać się z rodzinką, a moje babcie jeszcze dwie żyją, więc super, super, to jest bardzo na plus, mogę do nich podjechać sobie na herbatkę, no jak wiadomo, instytucja babci lepszej nie ma, prawda? Więc to jest super. Mój brat też ma dwie córy w Kielcach, Klarę i Łucję, ja jestem ich ulubionym wujkiem, także to też jest na mega plusik. No i tak, i tak, no i co, właśnie skończyliśmy sezon w, w teatrze. No i spoko, bo tak właśnie co weekend jeździłem prawie, więc troszkę mnie to, troszkę już mnie to tak troszkę yy, męczyło. W sensie nie tyle męczyło, co chcę troszkę w Warszawie posiedzieć dłużej i, i sobie pomieszkać yy, w domku. No bo jak sobie siedzę w Warszawie, to właśnie trenuję aikido, trenuję kickboxing, yy, no i, i wtedy sobie robię te rzeczy. I aikido jest super, na przykład ja trenuję już pół roku, niedługo będziemy mieli egzamin na piąte Q, już ostatnio zdałem na szóste w grudniu i teraz mam mieć na piąte, nie mam pojęcia jak zdałem, bo ostatnio bardzo rzadko byłem. No ale aikido jest super, no bo wzmacnia twojego ducha, wzmacnia twoje ciało, no i dzięki aikido myśli się lepiej, myśli się pozytywniej, jakoś tak się człowiek staje trochę lepszym po każdym treningu, takie mam e, wrażenie. Jestem też yy, fanem kwiatków i mam ich dużo. Kiedyś nie miałem żadnego, a teraz mam ich z dwadzieścia, więc super, tak właśnie oczami na nie spojrzałem. I one są super, super są i, i zrobię takie małe sadzonki, potem je przesadzam, ten umrze, ale ten przeżyje. Teraz mam pomidorki, więc będę na balkonie pomidorki sadził. Także ja, tak jest, roślinki. Roślinki są spoko. No. No i co? No i tak w skrócie to, to tyle. To tyle. Dziękuję pięknie za poświęcony czas i życzę pięknego dnia. Łukasz Oleś. I jeszcze sylwetka. sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu mam jak coś. To raz jeszcze dziękuję i pozdrawiam.